Cześć, tu Radek dziewięć dwa sześć, kontynuujemy grę Robin Hood Legenda Sherwood. Jesteśmy Robinie. Tu będziemy założymy w tym Sherwood naszą kwaterę główną. No, to dobry z niego druh. A teraz musimy rozpoznać naszych tutaj kompanów. To ten był. Ich bym raczej do pracy nie dawał. Oni na misję by szli. I co, żadnych nowych ludzi nam nie dało? Widocznie nie. O, ten tutaj to jest ciekawa postać. On będzie szkolić naszych żołnierzy. Proszę bardzo. To jest kuzyn Robert. Tak. Miał tam jakąś ranę i dlatego nie może... Yy, nie możemy nim grać, żeby walczył. Tak. Musimy konwój obrabować. Transport złota odebranego chłopom. Tak. Dobra. Czyli tak, Robin, to ty musisz iść, bo tutaj nawet widzę. Ty też pójdziesz. I ktoś od, od uleczania też pójdzie. Albo na pierwszą misję niech wszyscy idą, niech się cieszą. No dobra. Tak, chcę rozpocząć. Nottinghamshire i Yorkshire. Zgniataczem. Jedna pułapka ma na imię Zgniatacz. Nadjeżdża właśnie powóz. E, drobnostka, to samym Robinem zrobimy.
Szybko, wracaj tu!
Matko!
Te jęki.
Hej, zaczekaj!
Żołnierzu! Sprawdź tamto miejsce!
Dobra, teraz zobaczymy na prawdziwą zwinność Robina. Może dla zabawy tutaj zaprezent. Mamy trzy strzały, no to...
Ktoś ty? Zaraz, tam są wrogowie!
Dobra, dobra, koniec, koniec. Coś ty tak strzelał. Dobra, szybko, szybko.
Wracaj!
Pokażemy im, kto tu rządzi.
Jeszcze ci pokażę, zobaczysz.
Broń się.
Bandyci! Kryć się! Mają łuki!
Ktoś ty? Zobaczysz.
Nie rusza się.
Broń się.
Dobra.
Nie uciekaj,
Jeszcze zobaczysz.
Broń się.
Fajnie tą y, pałką wy, wymachuję.
To dla ciebie.
Dobra, odpoczywaj szybciej.
Następny.
Dobra, tutaj wszyscy widzę. Leżą. Tego uderzymy.
Jest tam.
Kto teraz?
Już nie. Teraz szybko przeczytajmy te liściki. Co tutaj jest napisane. Tak, te pułapki. I... <clears throat> Dobra. I tu są też chyba łucznicy, o ile się nie mylę. O, tutaj kamienie możemy na nich sterować, ale już po wszystkim. Rzeczywiście, mogliśmy samym Robinem pójść i zostawić kompanię, żeby <clears throat> pracowała, ale no, przezorny zawsze ubezpieczony. No dobra, wracajmy. O, widzę, że się tutaj nam pojawili nowi ludzie, więc ich tutaj sobie, tych naszych, co ich uwolniliśmy, dajmy na bok. I ten. Tak, na pewno oni pójdą do wyrabiania strzał, a ci dwaj pójdą do yy, tych ziółek. I tutaj jest jeszcze jeden i ten jeden pójdzie do, do strzał. Albo do jabłoni, co tam. Poszalejemy. Dobra. Tutaj mamy coś, jakiś czerwoną, czerwony zwój. Stworzyliśmy nic. Aha, tu są statystyki. Teraz tak, mamy źle strzeżony konwój lub mała grupa żołnierzy.
Poborca podatkowy. Dobra, co wybieramy? Ene, due, rike, fake. Dobra, to może bliżej naszej kryjówki byśmy to zrobili. I oni wszyscy. Tym razem nie wiemy, czy będą tam łucznicy, czy nie. Dobra, wszystko jest. Mm, nie. Ulecz mi tutaj Robina.
Miło z twojej strony, ale radziłem sobie.
W to nie wątpię.
Co jest?
Zostaw to.
Hm.
Ale co?
Następny.
No tak, mogliśmy się tego spodziewać. Czyli kupiec tam gdzieś jest, więc chodźmy do niego od razu. Eee, zasadzka.
Tamtędy!
Sprytnie, sprytnie. Ale niestety mają chyba jednego łucznika. Nie, czterech. Hm. No dobra, może zapiszmy tutaj. Hmm. Użyjemy łuku, żeby ich go tutaj zdjąć. Jednak nie zdejmiemy. Tu jest ten poborca. Dobra, zejdźmy. Czy mamy tutaj naszych pomocników? Nie mamy. Tu mi się pałkarze by przydali. Dobra, kras kozie śmierć. To tylko gra.
Ktoś ty?
Dobra. No, co ty?
Broń się.
Co tam idzie? Pokażcie się!
Zdechniesz czy co?
Broń się.
Popamiętasz mnie!
Dawaj.
Broń się.
Za... A!
Udowodnij mi to.
Ech, co on wyprawia?
To dla ciebie!
Jestem dla ciebie zbyt silny.
Jeszcze zobaczysz!
Dobra.
Zabrakło.
Odpocznij.
Następny.
I teraz tak szybko, gdyby mi się udało. No.
O jeden problem mniej.
Dobra. Już? Dobra, nie było tak ciężkie. Dobra, myślę, że tutaj zakończymy nasz kolejny odcinek, więc dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Cześć.